Dzień dobry, witam serdecznie na naszej uroczystości pasowania na ucznia. Najpierw przedstawię panią dyrektor szkoły, pani Barbara Musiał. Brawo dla pani Barbary i panią prezes szkoły, panią Anię Helmę. Ja się nazywam Jolanta Kolacz, jak ktoś był na Zoom czy na jakimś spotkaniu naszym, to wie, jak wyglądam. Dzieci dzisiaj chyba, właściwie wczoraj pierwszy raz zobaczyły mnie bez maski, więc też było troszeczkę inaczej. Zaczynamy naszą uroczystość. Szanowni Państwo, wszystkich witamy, do wspólnej zabawy zapraszamy. Drodzy Państwo, drogie dzieci, już za chwilę na tej sali zjawią się uczniowie mali. Znane są już te postacie, chyba wszyscy rozpoznacie.
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Ciuchcia na dworcu czeka, dziś wszystkie dzieci pojadą nią, by poznać kraj. Ciuchcia pomknie daleko i przygód wiele na pewno w drodze spotka nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Pierwsze jest Zakopane, miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare, w nim piękny Wawel, obok Wawelu mieszka smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty.
Czy wy wiecie, że jesteście świątynią? Czy wy wiecie, że jesteście świątynią? Czy wy wiecie, że jesteście świątynią? Świątynią, w której mieszka Święty Duch. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Świątynią, w której mieszka Święty Duch.
Jesteśmy świątynią. Tak my wiemy, że jesteśmy świątynią. Świątynią, w której mieszka święty Duch. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Świątynią, w której mieszka święty Duch.
A w wierszu powitanie wystąpi Antoś Wasilewski, Nikolka Mazur.
Szerokim ukłonem, śmiechem radości witamy dzisiejszych zebranych tu gości. Chcemy mówić wiersze i zaśpiewać ładnie. Proszę się nie gniewać, gdy nam źle wypadnie. Bo my nie aktorzy, tylko małe dzieci. Cieszyć się będziemy, kiedy brawa dostaniemy.
Dziękuję Nikolce, bo ona też za kogoś wystąpiła, kto jest nieobecny. A teraz Antoś Zdanowicz, Zosia Chmielewski, Kolin Grodzicki. Kolinku, a w wierszu raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, teraz my. Szkoło, szkoło, otwórz drzwi. Każdy z nas dobrze wie, nadszedł czas, by uczyć się.
Raz, dwa, trzy, teraz my. Idziesz ja i idziesz ty. Przybywa raz na nas czas, maszerujmy do swych klas.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Teraz my. Uczeń, jak to pięknie brzmi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na naukę mamy chęć.
Polska to taka kraina, która się w sercu zaczyna, potem jest w myślach blisko pięknej ziemi nad Wisłą, jej ścieżkami chodzimy. To i my. Polska, ojczyzna, ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna.
Która się w sercu zaczyna.
Ema Pękała wystąpi w wierszu Godło Polski.
Gdy ktoś zapyta, co to za ptak, czyje to godło, czyj to jest znak, co powiedzą polskie dzieci rozproszone gdzieś po świecie? Ten wspaniały, dumny ptak, biały orzeł to nasz znak.
W wierszu Barwy Ojczyste wystąpi Natan Szraga i Izabelka Sierak.
Powiewa flaga, gdy wiatr się rzewie, a na tej fladze biel i czerwień.
Czerwień to miłość, barwa serca czyste, piękne są nasze barwy ojczyste.
Dostał Jacek elementarz, ale buzia uśmiechnięta. Hejże, hej, hejże, ha, elementarz Jacek ma. Dostał Jacek elementarz, ale buzia uśmiechnięta. Hejże, hej, hejże, ha, elementarz Jacek ma. Ja jestem książka wystąpi Marcel Głowicki, Pawełek Kubica, Izabelka Ciszek. Nie wiem, czy jest Patryk Biela. Patryczku, stój tam na boku, dobrze, bo nie mamy więcej mikrofonów. Poczekaj. Max Białas. Maksio, idź tam też do kolejki. Oskar Mikołajuk i Maja Banys.
Ja chyba zacznę, bo nie ma Ani. Ja jestem książka.
Ja jestem książka,
Twój przyjaciel szczery.
Na moich kartkach rysunki, litery. Na tych rysunkach ptaki, pola, rzeki. Kwiaty, świat domem i wszędzie stary. Ja jestem książka, twój przyjaciel mądry.
Ja cię prowadzę przez morze i lądy.
Wędruję z tobą w wiatr nad brzegu Wisły. Uczę cię kochać Polskę, dom ojczysty.
Brawo! Julcia w imieniu całej klasy poprosi o pasowanie.
Stoimy tutaj w jednym rzędzie, niech tradycji zadość będzie. Prosimy o pasowanie, niech się każdy uczniem stanie.
Proszę, wszyscy wstaniemy do hymnu.
I jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Pochylnie, Marcin. Patryczku, chodź do nas.
Możemy, oczywiście.
Chodź, Patryk, chodź, bo czas na ciebie. Nie chcesz teraz? To w takim razie tylko jeszcze Emma powie wiersz, podziękuję rodzicom. Emma, to, że jesteśmy uczniami.
To, że jesteśmy uczniami, naszym rodzicom zawdzięczamy. Z całego serca głośno wołamy: mamo, tato, dziękujemy wam za to.
No to
Mamy tylko kilku, mamy pokazać. Jeszcze nie działa, tak oczywiście działa.
Nie, też nie.
Też nie działa.
To nic, to potem, po pasowaniu.
Później powtórzymy, dobrze? Bo jeszcze nie.
Po pasowaniu. Pasowanie zrobimy i po pasowaniu.
Popasowanie.
Tak. Mhm.
Czy ja
Ślubowanie.
Pani Jola ma dużo kart. Ja, uczeń pierwszej klasy. Nie słyszę. Ślubuję, że będę kochał Polskę. Będę wierny
Stań tutaj do dzieci.
mowie polskiej. Będę pielęgnował tradycje polskie i będę dbał o dobre imię naszej szkoły.
No pięknie się przygotowaliście, bardzo ładnie mówiliście wierszyki, śpiewaliście piosenki, więc jesteście gotowi do pasowania. Za chwilę będę was pasować tym wielkim piórem, żebyście zostali uczniami naszej polskiej szkoły. Proszę bardzo.
Maja Banys.
Maja. Maja, pasuję ciebie na uczennicę naszej szkoły. Duże brawa dla Majki. Maja, tutaj.
Maksymilian Białas.
Maksymilian, pasuję ciebie na ucznia naszej szkoły. Duże brawa dla Maksa.
Patryk Biela.
Patryk, pasuję ciebie na ucznia naszej szkoły. I brawa dla Patryka.
Zosia Chmielewski.
Zosiu, pasuję Ciebie na uczennicę naszej szkoły i duże brawa dla Zosi.
Izabela Ciszek.
Izabela, pasuję Ciebie na uczennicę naszej szkoły i brawa dla Izabeli.
Marcel Głowicki.
Marcel, pasuję Ciebie na ucznia naszej szkoły i brawa dla Marcelka.
Colin Grodzicki.
Colin, pasuję Ciebie na ucznia naszej szkoły i duże brawa dla Kolinka.
Julia Kragieł.
Julia, pasuję Ciebie na uczennicę naszej szkoły i brawa dla Julci.
Paweł Kubica.
Paweł, pasuję Ciebie na ucznia naszej szkoły i duże brawa dla Pawełka.
Nikola Mazur.
Nikola, pasuję Ciebie na uczennicę naszej szkoły i brawa dla Nikolki. Nikolka.
Oskar Mikołajuk.
Oskar, pasuję Ciebie na ucznia naszej szkoły i brawa dla Oskarka.
Emma Pękała.
Ema, pasuję Ciebie na uczennicę naszej szkoły i duże brawa dla Emci.
Patryk Plaszewski.
Patryk, mamy Patryka? O, jesteś tutaj. Tak, to zrobimy. Patryk, pasuję Ciebie na ucznia naszej szkoły i duże brawa dla Patryka.
Izabela Sierak.
Izabela, pasuję Ciebie na uczennicę naszej szkoły i duże brawa dla Izy.
Maksym Stachura.
Maksym, pasuję Ciebie na ucznia naszej szkoły i brawa dla Maksyma.
Natan Szraga.
Natan, pasuję Ciebie na ucznia naszej szkoły i brawa dla Natanka.
Antoni Wasilewski.
Antoni, pasuję Ciebie na ucznia naszej szkoły. I brawa dla Antosia.
Antoni Zdanowicz.
Antoni, pasuję Ciebie na ucznia naszej szkoły. I brawa dla Antosia. I duże brawa dla wszystkich uczniów klasy pierwszej. Dobrze.
Emma, gdzie jesteś, Emma? Emma, chodź jeszcze raz powiedz, bo ty tak pięknie mówisz ten wiersz. Czy można włączyć mikrofon tutaj? Może jesteś.
To, że jesteśmy uczniami, naszym rodzicom zawdzięczamy. Z całego serca głośno wołamy. Mamo, tato, dziękujemy wam za to.
Wszyscy krzykniemy. Mamo, tato, dziękujemy wam za to.
Dziękujemy.
Chodź, dostaniesz mikrofon. Czy można ten też włączyć? Już jest. O, jest. Ślicznie. Jestem bardzo wesoły.
Jestem bardzo wesoły. Jestem bardzo wesoły,
Bo jestem
bo jestem uczniem naszej
uczniem naszej wspaniałej szkoły.
Wspaniałej szkoły.
Dziękuję ślicznie. To co, zatańczymy teraz.